Oliwier Mrowiński wykona utwór Satyra na Bożą Krówkę Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego oraz Ostatni Świadkowie, utwory solowe na głos dziecięcy Swietłany Aleksijewicz. Instruktorem jest Małgorzata Moskwa z klubu jedenastej Dywizji Kawalerii Pancernej w Żaganiu.
Po cholerę to to żyje. Trudno powiedzieć, czy ma szyję, a bez szyi komu się przyda. Pachnie to to jak dno beczki. Jakieś nóżki, jakieś kropeczki, ochyda. Człowiek zajęty niesłychanie, a to to proszę, lezie po ścianie i rozprasza uwagę człowieka. Bo człowiek chciałby się skoncentrować. A oto Bożą krówkę obserwować musi. A czas ucieka. A sekunda, szanowne panie! Jakim prawem w zimie na ścianie? Co innego latem, gdy kwitnie ogórek. Bo latem to co innego. Każdy owad może ten tego i w ogóle. Więc upraszam entomologów, czyli badaczy owadzich nogów, by się na tę sprawę rzucili strzałem. Dlatego w Szczecinie, gdzie czas mi pracowicie płynie, satyrę na Bożą Krówkę napisałem. Czarne niebo, czarne grube samoloty dudnią nisko nad samą ziemią. To właśnie jest wojna. Jak ją pamiętam? Pamiętam pojedyncze rozbłyski. Bombardowano nas, a myśmy chowali się w sadzie pod starymi jabłoniami. Całą naszą piątką, bo miałem jeszcze czterech braci. Najstarszy miał dwanaście lat. To on nas uczył, jak należy chować się przed samolotami pod wielkimi jabłoniami, bo mają dużo liści. A mama... Mama zabierała nas do piwnicy. W piwnicy było strasznie, mieszkały tam szczury z malutkimi, świdrującymi oczkami. Te oczka płonęły w ciemnościach. Płonęły nienaturalnym blaskiem. A szczury popiskiwały nocami. Bawiły się.
Kiedy niemieccy żołnierze weszli do domu, schowaliśmy się na piecu pod starymi szmatkami. Leżeliśmy z zamkniętymi oczami. Wtedy nie jest tak strasznie. Niemcy spalili naszą wieś. Zbombardowali cmentarz. Ludzie pobiegli tam. Nieboszczycy leżeli na wierzchu. Leżeli, jakby ich jeszcze raz zabito. Znowu ich pochowaliśmy. I przed wojną, i podczas wojny, i po wojnie bawiliśmy się w wojnę. Jak znudziło nam się w białych i czerwonych, w Czapajewa, bawiliśmy się w Rosjan i Niemców. Walczyliśmy, braliśmy do niewoli, rozstrzeliwaliśmy. Chodziliśmy w hełmach naszych i niemieckich. A było ich pełno. Leżały wszędzie, w lesie, na polu. Nikt nie chciał być Niemcem. Przez to dochodziło nawet do bójek. Bawiliśmy się w prawdziwych bunkrach i okopach. Biliśmy się na pięści albo na kije. A matki kręciły głowami. Nie podobało im się to. Krzyczały, płakały. Dziwiliśmy się, bo przedtem, przed wojną, nigdy na nas za to nie krzyczały.